Siema, cześć, witam! Z strony Wolfy. Dzisiaj mamy odcineczek z Pogromców Bagów, część już druga. W tym odcinku oczywiście będą inne bugi niż w części pierwszej. Elena Finn, mój nowy smoczek, będzie nam towarzyszył, więc zapraszam serdecznie i już zaczynajmy. Pierwszy bug jest taki. Musimy sobie coś upolować, na przykład na dzikich równinach. Eleno, Eleno, Finn. Poczekać, aż to będzie się zapadało w dół. Ja to zatrzymam dla was, żebyście nie musieli długo czekać. Dobra, tamten lis się zapadł za wcześnie. Już zaraz powinien się zacząć zapadać nasz króliczek. Tutaj też oczywiście testujemy różne bugi. Nie. Nie działa, bo jest taki bug, co ten. Co się można zapaść jakby pod ziemię. Połowę ciebie się zapada pod ziemię. Ale będziemy próbować do samego końca. Musimy stanąć na naszym zwierzęciu i poczekać, aż zacznie się zapadać właśnie. Tego już nie zatrzymam, jak to się będzie zapadać, ten mały lisek. Ła, szkoda. Ogólnie pierwsze bugi, jakie patrzyłam, to są już stare bugi, które mają z 9 miesięcy, więc mogą nie działać. Ale nieważne, przechodzimy do drugiego buga.
Bug nie działa.
Następnego buga będziemy musieli zrobić na farmie. Potrzebujemy do tego petów. Dużo, dużo, dużo petów. I musimy pójść oto to miejsce obok tutaj tej rzeczki. Tamtu nawet to. Biegniemy sobie. Trzeba uważać tylko, żeby nas tu żadne świnie ani inne zwierzęta nie powstrzymały, żeby tam dobiec.
Biegniemy sobie, biegniemy. I musimy dobiec tam do rzeczki. Ogólnie na razie z ekipką pracujemy nad pomysłami na aktualizację do Wildcraft. Mamy ich już dosyć dużo, bo 32. Ale planujemy mieć z 50, więc nie zdziwcie się, jak ten odcinek będzie trwał z 30 minut, ten z aktualizacji, bo będzie ich bardzo dużo tych pomysłów. Okej. Ja cię jaka mgła. Jesteśmy tu. O, tutaj, tu. Gdzie nasz pet? Nie wiem. Okej, jak już tu jesteśmy i nasz pet tu jest, to zobaczcie, tam jest czapeczka. To jest bardzo fajny bug według mnie, bo widzicie tam taki mały czerwona rzecz. To jest właśnie czapeczka mojego peta w wersji powiększonej. Trzeba tam dopłynąć i musimy oczywiście obejrzeć ją z bliska. No. Ogólnie zostawcie suba, łapkę w górę. O, nasza czapeczka już jest bardzo blisko nas. A tam oczywiście musi być kolejna świnia czy coś w tym stylu. Okej, mamy naszą czapeczkę, jest bardzo duża. Jestem ryś w stroju czapeczki. Wiecie, co tu jest aż tyle świń? Bardzo dużo ich tu jest. Ten bug zaliczamy jako bug, który działa. Więc przechodzimy do następnego buga.
Bug działa.
Kolejnym bugiem jest latanie w powietrzu. Ale takie nie pływanie. Pokazałabym jeszcze jeden bug właśnie z serii latanie, pływanie w powietrzu. Tyle, że nie mam domku zamku, ale statek piracki. Więc po prostu nie będę mogła, bo nie mam tego domku. Ale no cóż. My idziemy w jakieś miejsce, w którym się da to zrobić. I będziemy próbować. A. I ten bug z tym, z kapeluszem działa tylko na jednym graczu. I ten też. Więc zmieniamy kamerę i Będziemy musieli tutaj stąd skoczyć. Nie wiem, czy dokładnie, czy to jest akurat to miejsce. Ale na 3, 4 skaczemy. 3, 4. Teraz zmieniamy skórkę. Nie, przeniosło mnie na dół. To widocznie trzeba zrobić z skórkami tej samej rzadkości. I zmieniamy skórkę na taką. 3, 4, skaczemy. 3, 4. Nie. Czyli widocznie to nie to miejsce. To testujemy w innym miejscu. Nie, chyba zrobiłam to ten za tym. Nie. To ja popróbuję i zrobię cięcie w tym czasie. Wow, ja nawet nie wiedziałam, że tu jest aż taka piękna tutaj góra tej góry. Nie wiem, czy to tak można powiedzieć. I to może się da zrobić na górze tej góry. Nie wiem, w każdym razie spróbujmy. Tutaj, stąd, spróbuj. A może stąd, stąd. Próbujemy stąd. Skaczemy i hop. Nasz koń staje, a my zmieniamy skórę. Nie, ale możemy wtedy dłużej sobie polatać. Hop. Nie. Czyli to widocznie nadal nie to miejsce. Bo ja w ogóle ogólnie nie wiem, w jakim miejscu można to zrobić. Więc będzie trzeba popróbować. Może na taką skórkę, a może na taką, na taką. To ja zrobię cięcie. Niestety, ale mi tego baga nie udało się zrobić. Więc
Bug nie działa.